Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kochani, rozpoczynamy czytania na miesiąc kwiecień. Zaczynamy od baranków. Kochani, to jest Wasz czas. To jest Wasz miesiąc, poczynając prawdopodobnie bodajże od 21 marca do 20 kwietnia, tak? Tak, jakoś tak. W każdym bądź razie, tak jak powiedziałam, to jest Wasz czas. Planety Wam sprzyjają, wszechświat Wam sprzyja. Twórzcie, kreujcie. Jeżeli mieliście jakieś plany, marzenia, realizujcie je. Ja ze swojej strony życzę Wam przede wszystkim dużo zdrówka, moc obfitości i życzę Wam, aby w Waszym życiu działy się cuda. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, kochani. Zobaczmy teraz, co pokaże Wam tarot na ten miesiąc. Może tą talię weźmiemy. Zobaczmy. O, widzicie, jeszcze zapalimy świeczuszkę. Baranki. Baranki, kwiecień 2022. Baranki, kwiecień 2022. Zobaczmy Waszą ogólną energię na ten miesiąc. Wisielec. Może tu, bo tam jeszcze będziemy kłaść karty. Kochani, jakieś zatrzymanie, może nawet poświęcenie, spojrzenie na jakąś sytuację, na jakiegoś człowieka z innej perspektywy. Karta Wisielca mówi o tym, że nie musicie się spieszyć, że dostajecie na coś czas, że macie ten komfort, żeby się zatrzymać, żeby coś przemyśleć, żeby coś przeanalizować. Miesiąc kwiecień może być miesiącem, gdzie zanim podejmiecie jakąś decyzję, dokonacie jakiegoś wyboru, będzie trzeba naprawdę się wszystkiemu przypatrzyć, wszystko zbadać, wszystko dobrze przemyśleć. Czy rzeczywiście tego chcecie? To może być też taki stan apatii, bierności, odkładania spraw na później. Możecie to robić świadomie, tak? Możecie to robić świadomie lub opóźnienia będą takie, które nie będą zależne od Was. Ja sobie od razu zobaczę, oczywiście będę dopytywać, ale od razu zobaczę, jak Wam się ta energia zamanifestuje. <clears throat> Jak ta energia Wam się zamanifestuje w kwietniu.
W cesarzu. Być może niektórzy z Was dążą do jakiejś stabilizacji, może dążą do bycia ojcem, partnerem, do założenia własnej firmy, dążą do awansu, do tego, żeby mieć jakąś władzę, autorytet i w związku z tym będzie od Was w kwietniu wymagane, żeby się właśnie dobrze zastanowić, żeby może poczekać, żeby może jeszcze nie podejmować tej decyzji, a przynajmniej nie na szybko, nie bez zastanowienia się, tak? Karta wisielca, tak jak powiedziałam, jest także kartą poświęcenia, więc może coś będzie trzeba poświęcić na rzecz czegoś lub kogoś. Dobra. Zerknę, jak tutaj widzicie. Kochani wy, wasza postawa, jak wy tutaj odpowiecie na to? Wy w miesiącu kwietniu. Karta pustelnika. Pięknie, kochani, bo karta pustelnika mówi o tym, że wy się właśnie nie spieszycie. Że wy chcecie wszystko przemyśleć, skorzystać ze swojej wiedzy, z dojrzałości, z doświadczeń. Będziecie poszukiwać najlepszych rozwiązań. Zaufacie swojej intuicji. Mało tego, zaufacie sami sobie, tak? Bo karta pustelnika mówi o tym, że wyruszacie w podróż. Może to być oczywiście podróż fizyczna, ale przede wszystkim jest to podróż w głąb siebie, żeby zrozumieć, żeby zbadać, żeby odpowiedzieć sobie na pytania, tak? Czego chcę, co mi to da, jak rozwiązać dany problem, daną sytuację, co będzie dla mnie najlepsze. Pięknie, kochani, pięknie. Zobaczmy, co odchodzi do przeszłości. Co baranki żegnają w kwietniu? 10 kielichów. Wiecie co? Coś tutaj kończycie. Karta 10 kielichów jest kartą szczęścia, takiego szczęścia rodzinnego, spełnienia, ale jest to dziesiątka. Dziesiątka mówi o tym, że coś już się skończyło. Może to, niektóre barany może będą kończyć tutaj jakieś związki, tak? Może będzie tutaj wyprowadzka, może przeprowadzka, może rozstania, jakieś separacje, rozwody. Może być taka sytuacja, bo pustelnik jest kartą samotnika, tak? Czyli tutaj dla niektórych coś się będzie kończyło.
Może też, bo po 10 kielichach jest as kielichów, może domykacie pewien etap w swoim życiu i otwieracie się na coś nowego, na nowy związek, na nową relację, na jakieś nowe kreowanie, tworzenie. A może po prostu jesteście w jakimś związku, w jakiejś rodzinie, w jakiejś relacji i chcecie pójść krok dalej, tak? Nie wiem, wziąć ślub, powiększyć rodzinę, domknąć pewien emocjonalny etap w swoim życiu. Zobaczmy zatem, co przychodzi do Was. Co przychodzi do baranków w kwietniu. Rycerz buław. <clears throat> Słuchajcie, jakieś odważne działanie, jakieś również, to są również wiadomości, to są podróże, to jest osoba, taka osoba z pasją, osoba porywcza, osoba wizualnie taka seksowna. Trudno jej odmówić, trudno się oprzeć tej osobie, tak? Taka magnetyczna bardzo, która porywa tłumy, za którymi wszyscy wodzą oczami. Osoba taka z tym przysłowiowym ogniem, tak? Gdzie nie może usiedzieć w miejscu, ustać w miejscu. Dla niektórych baranków to jest wasza energia jak najbardziej, bo mamy tutaj ogień, natomiast może tutaj do kogoś przyjść taka osoba i rozgorzeje płomienny romans na przykład, tak? Czyli jakaś tutaj relacja taka płomienna. Zerknę tylko, czy widzicie wszystko na stole. Widzicie, dobra. Kochani, zagrożenie. Jakie jest zagrożenie? 9 kielichów. Tutaj będziemy czytać w odwrocie. 9 kielichów mówi o tym, że możecie nie czuć spełnienia, możecie nie czuć satysfakcji, brak jakiegoś zadowolenia, jakieś znudzenie, nadmierny egoizm, tak? Nadmierne stawianie na swoje potrzeby, utrata spokoju, takiego spokoju może być rodzinnego, jakiegoś emocjonalnego. Tutaj też jest ryzyko. Ryzyko, gdzie karty mówią uważaj, bo w kwintesencji możesz zostać sam. Nie będziesz czuć satysfakcji z tego, co się wydarzyło lub z tego, lub na skutek tego, jaką podjąłeś, baranku, decyzję. Tak, więc tutaj uwaga. Natomiast niespodzianki, co Was zadowoli, to co Was tutaj tak pozytywnie rozwali na łopatki, czego się kompletnie nie spodziewacie.
Karta czterech mieczy. Po pierwsze, jeżeli jakieś baranki były chore, to tutaj jest ozdrowienie, tak? Jest poprawa zdrowia, może tutaj być nawet wyjazd do jakiegoś sanatorium, odpoczynek, urlop, jakieś uzdrowisko. Jest to także karta uzdrowienia relacji, poprawienia relacji, tak? Czyli jeżeli była gdzieś, czy to w pracy, czy to w związkach, jakaś kłótnia, jakaś separacja, to tu jest pogodzenie, tu jest dogadanie się, tak? Koniec walki, poczucie stabilizacji, poczucie, że może się wszystko ułożyć. Będziemy potem oczywiście dopytywać. No dobrze, no to patrzymy tą miłość, związki, relacje. Sąd ostateczny. Dostaniecie nową szansę, kochani. Na poprawę związku, na uzdrowienie związku, dla singli jak najbardziej nowa miłość, nowa relacja, rozwój tej relacji. Jeżeli ktoś już kogoś ma, to będziecie to kontynuować, będziecie szli o krok dalej. To są również jakieś dobre wiadomości, tak? To są narodziny, bo u niektórych baranków może powiększyć się rodzina. Więc jak najbardziej w sądzie ostatecznym jest taka informacja. Kochani, jak wiecie, sąd ostateczny to jest, tak się mówi, że tutaj budzicie się do nowego życia jak feniksy z popiołów, dostajecie drugą szansę. Tutaj jest taki rozrachunek, bilans zysków i strat, tak? I na podstawie tego podejmujecie decyzję, dokonujecie wyboru, ale macie tą szansę od losu na naprawę związku, na odbudowanie jakiejś relacji, na nową relację. Także super. Co w pracy, co w finansach, co tutaj się pokaże? Cztery buławy. Tutaj, kochani, albo jest praca z domu, będzie praca zdalna, albo ktoś tutaj pójdzie na jakiś urlop, tak, może na L4, może to będzie zwolnienie. No tutaj zresztą się pokazuje coś niespodziewanego, tak, ale to będzie coś pozytywnego. Coś, co da Wam poczucie stabilizacji, szczęście, coś, na co czekaliście. Cztery buławy mówią o spokoju, mówią o takim uporządkowaniu. Czyli tutaj, no to jest czytanie ogólne, więc tak naprawdę może być wszystko. Natomiast najbardziej cztery buławy kojarzą się z domem, czyli praca z domu, Jakieś, tak jak mówię, zwolnienie czy wolne, ktoś tutaj sobie weźmie urlop. Jeśli chodzi o sprawy finansowe, też jest bezpieczeństwo, są pieniądze na to, żeby czy zrobić remont w domu, czy wynająć, czy kupić, czy coś sprzedać, tak? Coś, co związane jest z nieruchomością, z tymi czterema ścianami. Natomiast, tak jak mówię, czwórka, czyli poczucie bezpieczeństwa, nic tu się złego nie dzieje. Dobra. Dobrze, no to co tutaj wynik? Jaki będzie wynik? Wynik dla baranków i rada dla Was, kochani. Królowa Mieczy. Dąż do niezależności, dąż do prawdy, dąż do rozwiązania, do konfrontacji, do kompromisów. Królowa Mieczy to jest kobieta, która nie kieruje się emocjami, ale logiką, intuicją. To jest kobieta prawdomówna, która stawia wszystko na ostrzu noża. Ona nie zamiata problemów pod dywan. Ona wszystko z miejsca rozwiązuje, podejmuje rozmowy, podejmuje negocjacje, dąży po prostu do takiego systematycznego uporządkowania swojego życia. To jest także osoba, która robi porządki, robi czystki w swoim otoczeniu, w swoim życiu, tak? Czyli jeżeli coś jej nie pasuje, coś ją męczy, coś ją ciągnie w dół, ona to odcina bez skrupułów. No i to chyba tyle. To chyba tyle, jeśli chodzi o radę. Zobaczmy jeszcze, dopytajmy, tak, dopytajmy tutaj, dopytajmy. Jestem ciekawa tych 10 kielichów. Co tutaj odchodzi w tych 10 kielichach? <clears throat> Proszę o dopytanie 10 kielichów. Co tutaj odchodzi dla baranków do przeszłości? Królowa buław. Może tutaj odejść jakaś relacja, jakaś kobieta, która była po prostu jakąś przelotną znajomością. Może u niektórych baranków była ta trzecia osoba, która burzyła spokój rodzinny, tak? Może tutaj były jakieś perturbacje w rodzinie, coś się nie trzymało kupy, więc w takim razie tutaj następuje uspokojenie tego, tak? Bo ta osoba już odchodzi, już się, że ktoś się albo wy żegnacie się z tą relacją, z tą osobą, albo ktoś, tak? Wasz partner czy partnerka. Więc tutaj jakiś, no jakaś relacja, czy to romans, czy po prostu związek odchodzi do przeszłości. Zobaczmy w takim razie, dlaczego wy tutaj jesteście w energii pustelnika. Dlaczego jesteście w energii pustelnika?
Bo karta wisielca. No właśnie, macie energię wyjściową wisielca i karta wisielca. Słuchajcie, albo to dotyczy baranek, ma tutaj w swoim otoczeniu jakąś rybkę, albo baranek poświęca się, wycofuje się, oddala się i stwierdza, przeczekam to, poczekam, pójdę, pomyślę, może przyjdzie mi do głowy jakieś rozwiązanie. Na spokojnie, tak? Na spokojnie to wszystko sobie poukładam. Nic nie będę robić, nie będzie baranek podejmował pochopnych decyzji, tak? Bo on wie z doświadczenia, że to trzeba przeanalizować, to trzeba mądrze rozwiązać, tak? Bo może zbyt dużo byłoby do stracenia. Dobra. Kochani, co tutaj? Zobaczmy jeszcze te ostrzeżenia w 9 kielichach. Ostrzeżenia przed królem kielichów. Być może jakiś mężczyzna jest tutaj, który będzie chciał zniweczyć wasz spokój rodzinny, ogólnie wasz spokój, tutaj rozkochać was w sobie, a potem zostawić, tak? Więc tutaj jest to ostrzeżenie, uważaj, bo w kwintesencji możesz zostać, baranku, sam. Co jeszcze? To są kielichy. Wiecie, co to są kielichy? I one w odwrocie wylewają się, więc może uwaga, może powiem tak, jeżeli jakieś baranki wpadną na super pomysł leczenia smutków w alkoholu, to nie róbcie tego. To nie róbcie tego, bo to ani was to nie wyleczy, ani wam to nie rozwiąże problemów, a tylko, wiecie, wydacie kasę, rozbolą was głowy i jeszcze nie daj Boże coś więcej. Nie, to nie jest rozwiązanie. Więc tak to wygląda. Dobra, zobaczmy. No macie urodziny, to tutaj dopytamy może wszystkie karty. Zobaczmy sąd ostateczny. O co chodzi tutaj w relacjach? Tak. <laughs> Dwójka buław. Dostaniecie szansę na podjęcie wyboru. Na dokonanie wyboru. Czego chcecie? Którą drogą chcecie pójść? Którą osobę wybieracie? Czyli ja bym powiedziała tak, co by się tutaj nie działo, czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o relację, o związek, to nie będzie takie, wiecie, zakończenie na ostre, tak? Tu będzie taka bardzo dojrzała decyzja, jak w tym pustelniku. I wy dostaniecie szansę na jakąś rehabilitację, na zrehabilitowanie się, czyli na powrót na przykład, na zastanowienie się, czego chcecie. Dostaniecie szansę na powrót na łono rodziny, czy żeby naprawić ten związek, tak? Czyli tak to tutaj wygląda.
Dobra, zobaczmy cztery buławy. Praca, finanse. Król buław. Wiecie co, niektóre baranki mogą tutaj działać w zakresie własnej firmy, własnej działalności. No, pokazuje się ta praca z domu. Natomiast to może być też poczucie stabilizacji, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, bo król buław często mówi o awansie, tak? Więc może niektóre baranki tutaj szykują się do przejęcia władzy, tak? Do przejęcia jakiejś władzy na wskoczenie na wyższy szczebel tutaj. O, i zobaczmy tego rycerza buław. Rycerz buław. Co tutaj do Was przychodzi w tym rycerzu buław? Powrót marnotrawnego kochasia, który przyjdzie i będzie chciał przeprosić, odbudować zaufanie, powiedzieć, że on żałuje, że zrozumiał swój błąd, że życie dało mu w kość lub jej dało w kość, tak? I że no, dajcie jeszcze jedną szansę, dajcie jeszcze jedną szansę. Tak, tak to czuję, tak to wygląda. Czy to chodzi o związek, czy to chodzi o pracę. Po prostu albo wy, albo ktoś odrzuci pychę, odrzuci dumę, tak? I ugnie się na kolanach przed wami. Lub wy przed kimś. Zobaczmy te niespodzianki w czterech mieczach. O co tutaj chodzi? O co tutaj chodzi w tych czterech mieczach? Paź mieczy. Paź mieczy, paź mieczy. Albo chodzi o osobę, tak? Osobę jakąś młodą, może młodszą od was i tutaj się godzicie, jest polepszenie relacji, jest naprawienie relacji, może z jakimś dzieckiem jakiś baranek tutaj się dogada, może będzie kontakt. Tutaj przede wszystkim też to są miecze, tak? Czyli tutaj będzie rozmowa, będzie dogadanie, będzie jakieś tam przedstawianie konstruktywnych rozwiązań. Paź mieczy to również jest nauka, więc może ktoś tutaj wraca na jakieś uczelnie, tak? Może jakaś uczelnia się odezwie i to będzie dla Was coś miłego, coś niespodziewanego. Zobaczmy wynik, bilans. Wieża. Kochani, coś się musi zawalić, żeby coś nowego można było zbudować.
Pora na zmiany, drogie baranki. Już nie ma co jak ten atlas podtrzymywać tą ziemię na swoich barkach, bo już jesteście mega zmęczeni. Tak? I pora się wyprostować. Pora się wyprostować, zrzucić ten ciężar z pleców. Spojrzeć prawdzie w oczy. Rzeczowo i konsekwentnie, jak gdyby zrobić sobie ten rozrachunek, jak w tym sądzie ostatecznym, tak? Zysków i strat. I tak szczerze, sprawiedliwie ocenić sytuację. Że nie ma sensu podtrzymywać czegoś, co prędzej czy później i tak się zawali. Karta wieży mówi również o... Karta wieży przede wszystkim mówi o rozwiązaniu naszych jakichś problemów. Tak? Nie jest to łatwe, może nie jest to przyjemne, ale w końcu coś się dzieje. W końcu zobaczycie to światełko w tunelu. W końcu coś będzie mogło wykiełkować. W końcu coś będziecie mogli wyjaśnić, zacząć budować od nowa. Już to wszystko nie będzie się tak kisić, tak? Nie będzie się kisić. Dopytajmy tą wieżę. Wynik, bilans. Co tutaj w tej wieży? O co chodzi w tej wieży? Czego to dotyczy? Mam do góry nogami. 7 monet. Komuś braknie cierpliwości chyba, wiecie. Ktoś już nie będzie chciał czekać. Ktoś już nie będzie chciał czekać, albo braknie mu czasu na coś. I postanowi rozwiązać to wszystko, tak? Postanowi wyjaśnić daną sytuację, rozwiązać dany problem. Bo już czas, bo ile można czekać. Ile można tutaj słuchać obiecanek, cacanek, tak? Ile można. Drogie baranki, widać, że miesiąc jest wasz, bo coś tutaj się zadziewa. Coś będziecie budować od nowa, coś zakończycie z hukiem, ale karta wieży mówi o tym, że to już się nazbierało zbyt wiele, tak? Że to no, musi w końcu wysadzić w powietrze i wszystko wskazuje na to, że wysadzi. W energiach głównych macie dwa główne arkana. Arkana spokoju, arkana, które mówią o mądrości, o doświadczeniu, o poświęceniu, ale przede wszystkim właśnie o takim spokoju, że co jest bardzo dziwne, bo wy jesteście ognistym znakiem, a tutaj ewidentnie bije takie wyczucie Wyczucie energii, wyczucie sytuacji. Wy doskonale wiecie, że wasza postawa da wam więcej niż taka postawa choleryka. Kochani, na pozycji pracy bezpieczna, stabilna sytuacja, może być awans, może być praca z domu, może być odpoczynek, relaks. Tutaj jakieś uzdrowienie relacji, sytuacji lub wyjście z choroby. Powrót na uczelnię również może być. Wraca tutaj ktoś, ktoś tu może do Was wracać, ktoś może chcieć przepraszać, ktoś może chcieć drugą szansę. Czytanie ogólne, więc może to być praca, może to być relacja związkowa. Kochani, uwaga tutaj na jakiegoś króla kielichów, może to być znak wodny, nie musi być. Nie topcie smutków w alkoholu, to nie jest rozwiązanie. I uważajcie, komu poświęcacie czas, kogo darzycie uczuciami, tak? Bo możecie źle je ulokować. W miłości dostajecie szansę. Szansę na wybór, szansę na powrót, szansę na naprawę, na budowanie jakiejś relacji albo od nowa, albo już tego związku, w którym jesteście, tak? No i kochani, co? No w kwintesencji wieża, wieża, która czyści, która oczyszcza, która daje szansę na budowanie czegoś nowego, pięknego od podstaw, więc nie bójcie się tego. Nie bójcie się tego, bo tu ewidentnie widać, że tu już komuś brakło czasu i cierpliwości. I karta rada, Królowa Mieczy. Nie bójcie się stawać po stronie prawdy. Nie bójcie się mówić tego, co czujecie, tego, co myślicie. Odcinajcie osoby toksyczne, zróbcie porządek w swoim otoczeniu. Bądźcie asertywni i niezależni, kochani. Jeszcze raz życzę Wam, kochani, wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Trzymajcie się!